Witamy Państwa w kolejnym wydaniu Kuriera Żorskiego w czwartek szesnastego czerwca. Osoby niepełnosprawne intelektualnie doskonale wyrażają swoje emocje poprzez szeroko rozumianą sztukę. Dlatego też podopieczni warsztatów terapii zajęciowej wystawili znakomity spektakl teatralny w scenie na Starówce.
Cyrku tego właśnie, tego niedobrego dyrektora, który wszyscy, yy, który wszyscy yy, bardzo nie, bardzo nie lubią.
Niedobry. Występy, tak?
Tak, już były i jeszcze są występy. I jeszcze będą występy.
A, a, a boisz się? Masz tremę przed występami, czy nie boisz się?
Nie, nie boję się.
Czyli już jesteś takim artystą e, profesjonalnym.
Nie boję się. No, jestem artystą, sprzątam, zamiatam i kłaniam się.
Dobrze, dziękuję ci bardzo.
Kręcę dwoma hula-hopami i, i potem, potem tego konia gram i, i potem, potem schodzimy i potem się kłaniamy.
Tak, tak.
I
Y, czy dużo razy już występowałeś?
tyle razy, że aż hej. To, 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 nie, nie, nie ma.
Tyle razy, że... Czyli tremy nie, tremy nie ma. Nie ma, nie boisz się występować przed publicznością.
Nie, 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 nie.
No a co cię najbardziej cieszy, cieszy w występie?
W występie, że jest fajnie i super.
Tak, jak jest,
No, tak, tak, tak.
jest super fajnie, tak? Tak. I, i, i cieszysz się, jak jest dużo braw.
Tak, tak, tak.
Tak?
Ja na dzisiaj będę grał e, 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 siłacza i no, prze, przedstawiciela związków zawodowych.
Tak. I?
E, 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 I na samym końcu i na samym końcu zrobimy bunt, bunt naprzeciw no, niedobremu no, dyrektorowi, który nas wykorzystywał.
Tak. E,
Psa, prowadziła takiego psa i hula hopem.
tak.
I konia.
E, Występujesz pierwszy raz? Czy już występowałeś?
Występowałam, ale trochę mam tremę.
Masz tremę trochę, tak?
Tak.
E, A czego, czego oczekujesz po tym spektaklu? Co cię będzie najbardziej radować?
Że, że na pewno będzie mój tata i będzie mnie radować.
Warsztaty terapii zajęciowej są jedną z placówek Polskiego Stowarzyszenia na Rzecz Osób z Upośledzeniem Umysłowym. Nasza siedziba mieści się na osiedlu Księcia Władysława. E, uczestniczy w zajęciach siedemdziesięciu wychowanków. Część z nich dzisiaj będzie brała udział w przedstawieniu. Wynik przedstawienia to jest praca praktycznie jednego roku dwóch naszych terapeutek, pani Pauliny Żukowskiej i psycholożki Ewy Bigos. Dziewczyny te napisały projekt, wygrały go i z Urzędu Miasta dostały pieniądze, który, które właśnie przeznaczyły na założenie tej grupy teatralnej. Powstał spektakl Cyrk Rewers. O czym mówi? Cyrk Rewers to jest przedstawienie typowo cyrkowe. Naszym osobom niepełnosprawnym została dana możliwość zagrania samych siebie, pokazania, że mogą uczestniczyć w życiu każdego zdrowego człowieka. Są bardzo dumni z tego powodu i życzymy im powodzenia w dzisiejszym dniu. Do projektu panie zaprosiły profesjonalistę pana Jana Chmiela, który jest dyrektorem Teatru Grodzkiego w Bielsku Białej. Pan przyjeżdżał na zajęcia, pomagał zorganizować samo przedstawienie, doradzał, doradzał fachowych wskazówek, rad naszym uczestnikom. Jesteśmy bardzo wdzięczni za tą współpracę z panem Chmielem. Dzisiaj będzie również obecny i myślę, że będzie zadowolony ze swojego dzieła.
Panowie, mówiłem tu, a nie tu! Ale panowie, mówiłem tu, a nie tu! Panowie, nie tu!
To znaczy z tą grupą młodzieży dorosłych w warsztacie terapii zajęciowej w Żorach pracowałem w istocie po raz pierwszy. Natomiast generalnie z osobami niepełnosprawnymi mam do czynienia od początku lat dziewięćdziesiątych. Wtedy jeszcze nie było się od kogo uczyć, także sam zbierałem doświadczenie i próbowałem, nie robiąc żadnej szkody, oczywiście uczestnikom, poradzić sobie z tym tematem. I myślę, że przez parę lat już nabrałem takiego doświadczenia, że jestem, tak przynajmniej myślę, w stanie pracować z każdą grupą w tej chwili, bez względu na stopień niepełnosprawności. Jeżeli chodzi o pracę z osobami niepełnosprawnymi, tutaj trzeba mieć przede wszystkim zrozumienie ich możliwości i dostosować repertuar do ich możliwości. Nie ma innego wyjścia. Jeżeli ja sobie w domu założę repertuar ambitny, a grupa temu nie podoła, to to jest moja wina, to jest mój błąd, a nie aktorów. Zupełnie nie można mieć takiego samego przełożenia na pracę z aktorami jak w teatrze zawodowym. Oczywiście ta praca daje mi sto razy więcej satysfakcji i przyjemności niż z aktorami zawodowymi. Ci aktorzy, z którymi ja pracuję tutaj w Żorach, nie są tak jak zawodowi, chimeryczni, im się wszystkim zawsze chce pracować, są pełni autentyzmu, są pełni spontaniczności i chęci do działania. A aktorom zawodowym to różnie bywa.
Genialny spektakl, genialnie zagrany. Zresztą po, widziałem po reakcjach publiczności, ponieważ e, moje miejsce było obok pana e, akustyka i oświetleniowca. Widziałem e, po reakcjach rodziców i opiekunów i znajomych, e, że spektakl się niesamowicie podobał i e, po każdej sekwencji były albo oklaski, albo salwy śmiechu, ponieważ ten spektakl e, nosił takie wymiary podwójne i pewnej rzeczywistości, ale z dużym przymrużeniem oka i z dużą dozą humoru, którego nam na co dzień niestety, niestety brakuje. Co życzyć? Życzyć e, siły, przede wszystkim siły i zdrowia, a resztę oni wszystko już mają i posiadają, także i sukcesów, oczywiście sukcesów.
Moc atrakcji przygotowano dla wszystkich chętnych, którzy zjawili się na dzielnicowym festynie na osiedlu Sikorskiego. Zabawę przygotowano z okazji trzydziestolecia osiedla Sikorskiego oraz dwudziestopięciolecia klubu Wisus. Festyn przygotowano z myślą nie tylko o mieszkańcach dzielnicy, ale wszystkich żorzanach i ich sąsiadach. Coś dla siebie znaleźli dorośli i dzieci, a także miłośnicy muzyki, zabaw sportowych i niespodzianek. Zabawa ta była wspaniałą okazją do zintegrowania środowiska osiedlowego. Kolejny już raz mieszkanki naszego miasta mają możliwość przeprowadzenia badania mammograficznego. Badanie jest przeznaczone dla kobiet między pięćdziesiątym a sześćdziesiątym dziewiątym rokiem życia i jest darmowe dla tych kobiet, które ostatnie badanie przeprowadzały dwa lata temu. A oto harmonogram badań. czwartego i piątego lipca od dziewiątej do szesnastej, szóstego i siódmego lipca od dziesiątej do siedemnastej, ósmego lipca od dziewiątej do czternastej, a jedenastego lipca od dziewiątej do szesnastej.
Należy dokonać wcześniejszej rezerwacji pod numerem telefonu trzydzieści dwa dwieście siedemdziesiąt osiem dziewięćdziesiąt jeden trzydzieści osiem. Zabrać należy ze sobą numer PESEL, dowód tożsamości, kartę chipową, dowód ubezpieczenia oraz zdjęcie z poprzedniej mammografii. Mamobus będzie stacjonował w sąsiedztwie Urzędu Miasta przy ulicy Rynek dziewięć. To już wszystko w tym wydaniu Kuriera Żorskiego. Na kolejny program zapraszamy w poniedziałek dwudziestego czerwca. Do zobaczenia.